Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o higienie jamy ustnej. Czy czyścić psu zęby? Czy mu szczotkować? Czy podawać mu specjalne gryzaki? Otóż yy, osadzanie się kamienia w pysku psa jest mocno związane z jego genetyką. Nie do końca z tym, co je, choć oczywiście pieski jedzące tylko miękkie jedzenie, będzie ten kamień osadzał się szybciej. Psy, które jedzą twarde, będzie rzadziej. Natomiast ogólnie psy ras dużych nie mają tendencji do kamienia nazębnego. Oto mamy ośmiolatka. Pokaż. Ośmiolatek i nie ma prawie nic. I to nie jest tak, że on miał kiedykolwiek myte lub czyszczone zęby. Po prostu duże psy nie mają tendencji do osadzania się tego kamienia. Pieski ras małych, które my tak kochamy, jorki, shih tzu, maltańczyki, niestety mają genetyczną tendencję, że ten kamień im się osadza. I niektóre już w wieku trzech lat czujemy, że jeżeli się do nas zbliżą i nam chuchną, to czujemy, że nam się w głowie kręci. Czyli pierwszym objawem, że coś jest nie tak z naszym zębami naszego psa, jest to, że czujemy bardzo nieprzyjemny zapach z jamy ustnej u psa. Yy, u zdrowego psa, który nie ma osadu, no, pachnie psim pyskiem, natomiast nie jest to smród. Czyli pierwsza rzecz to jest smród. Druga rzecz, zawsze możemy podnieść, podnieść dzią, nie dziąsło, podnieść policzek, wargę i zobaczyć, czy faktycznie coś tam na tych, na tych zębach jest. Czy to jest osad, czy to jest kamień? Można spróbować zahaczyć paznokciem. Jeżeli jesteśmy w stanie o to zahaczyć, to na pewno już jest to kamień. Jeżeli paznokcie nam się po tym ślizga, jest to tylko przebarwienie, które nie wymaga żadnej interwencji ze strony lekarza weterynarii. Czyszczenie zębów. Są różne szkoły odnośnie czyszczenia zębów. Są różne preparaty, które możemy dodawać do jedzenia, do wody, które dezynfekują w jakiś sposób tą jamę ustną i tak dalej. Natomiast jeżeli piesek ma tendencję do osadzania się kamienia, to czyszczenie, nawet codzienne szczotkowanie tej jamy ustnej spowolni troszkę to osadzanie się płytki na, nazębnej. Natomiast jest to taka różnica, że jeżeli pani nie czyściła ząbków u swojego psa, zjawiała się co roku na usuwanie kamienia ultradźwiękami, bo takie zabiegi tutaj wykonujemy, a w momencie, kiedy czyściła te ząbki, to pojawiała się po roku i czterech miesiącach. Czyli ten okres się nieznacznie wydłużał, więc czasami nie jest warto gnębić nam tego psiaka i męczyć go tym szczotkowaniem. Zależy, jak one to znoszą. Ale jeżeli źle znoszą, to uważam, że to jest nie warto. Po prostu trzeba się regularnie pojawiać na ściąganie te, takiego kamienia. Jeżeli będziemy za bardzo zwlekać i kamień się za bardzo rozwinie, po pierwsze pojawia się paradentoza, czyli cofają nam się dziąsła i odsłaniają nam się korzenie zębów, co jest nieprzyjemne, co powoduje rozchwianie się zębów i wypadanie.
Więc taki piesek, który za długo właściciel czekał na ściągnięcie kamienia, przychodzi do nas na zabieg usuwania kamienia i wraca z pięcioma zębami mniej. No bo po prostu razem z kamieniem wypadają też te zęby. Więc nie przeciągajmy tego za długo, bo będziemy mieli szczerbatego psiaka. Są specjalne gryzaki. Nikt do końca nie udowodnił ich skuteczności, czy faktycznie gryzienie gdzieś tych zębów w jakiś sposób oczyszcza to. No oczywiście twarde gryzienie twardych rzeczy faktycznie troszeczkę ściera ten osad. Ale tak jak powiedziałam, nie jest to na tyle, żeby to wpłynęło, że pies, który będzie jadł specjalne gryzaki, nigdy nie przyjdzie do nas na wizytę na ściąganie kamienia. Niestety przyjdzie tylko może zamiast co półtora roku, to przyjdzie co dwa lata, ale i tak trzeba się pojawiać. Takie zabiegi są szybkie, proste, robione są w tak zwanym głupim jasiu, więc pies nie jest świadom, ani bólu nie czuje, ani dźwięków nie słyszy takich nieprzyjemnych. Trwa to około dwudziestu do czterdziestu minut. Pies wychodzi, nie ma kamienia, wszystko jest w porządku, bo pamiętajmy, że ten kamień jest też siedliskiem bakterii, które ten piesek każdego dnia łyka. I czasami są dylematy. Piesek ma piętnaście lat, jest stary, jest ryzyko związane z tym, że no, obciążanie go tym głupim jasiem jest ryzykowne dla jego serca. Ale z drugiej strony ten pies każdego dnia łyka ogromne ilości bakterii z tego pyska, z którymi musi sobie jego organizm poradzić. Yy, Czasami yy, dochodzi do jakichś problemów gastrycznych, yy, czasami widzimy w badaniach krwi, że są one, niektóre parametry podniesione, że jest alarmujące to, że coś się w tym organizmie dzieje, a to jest tylko kwestia kamienia nazębnego, więc przychodźmy do lekarzy, badajmy, rozmawiajmy, bo naprawdę możemy zastosować takie narkozy i takie preparaty, żeby jak najmniej obciążać tego psa. Nie pozwólmy mu, żeby on każdego dnia chodził z tym kamieniem. Dla niego to jest ból, bo te zęby mu się ruszają, dla niego to jest stan zapalny, dla nas jest to smród niesamowity, bo ten piesek chucha nam tym, tymi bakteriami codziennie w twarz. Więc zęby, tak i u nas, tak i u naszych podopiecznych, wymagają kontroli i regularnych wizyt u dentysty, więc zapraszamy serdecznie.